Cześć, dziś pokażę Ci, jak w bardzo prosty sposób możesz bezpłatnie poprawić jakość swoich nagrań. A więc najpierw musimy wejść na stronę podcast.adobe.com. Dalej na dole mamy taką sekcję Quick Tools, klikamy i najpierw zacznijmy sobie od sprawdzenia jakości dźwięku z mikrofonu, a więc klikamy Mic Check. Tutaj strona prosi nas, abyśmy się najpierw zalogowali, a więc klikamy Sign In. Ja się zaloguję poprzez konto Google i teraz możemy kliknąć Start. Klikamy Test Mic i teraz przez 5 sekund musimy coś mówić, żeby ten program mógł zarejestrować nasz głos. Jeżeli skończyłeś, możesz kliknąć Stop. I po prawej stronie mamy tutaj wszystkie informacje, czyli dystans do mikrofonu. Jak widzimy, dystans jest OK, ponieważ ta ikonka znajduje się w tym polu. Tutaj mamy informację zbyt daleko lub zbyt blisko, więc myślę, że jeszcze można by było tutaj przybliżyć mikrofon. Dalej mamy gain, czyli wzmocnienie. Jest tutaj zbyt duże wzmocnienie, ponieważ ikonka wychodzi nam poza te akceptowalne pole, więc w tym przypadku możemy przejść do ustawień mikrofonu i po prostu zmniejszyć głośność wejścia, na przykład do 50. Sprawdźmy jeszcze raz, kliknijmy jeszcze raz Test Mic i teraz powinno być wszystko OK, więc sprawdźmy, jak to wyszło w tym przypadku, a więc klikamy Stop Test. Jak widzimy, gain jest już w odpowiednim miejscu. Dalej mamy background noise, czyli szumy z otoczenia oraz echo. Echo jest tutaj za daleko, więc jeżeli nie masz dobrego studia nagraniowego lub dobrego mikrofonu, wtedy ciężko będzie Ci to naprawić. Ale jest jeszcze jedno narzędzie, które ten problem rozwiązuje. A więc kliknijmy sobie jeszcze raz w Quick Tools i tym razem klikamy w Enhance Speech. W tej sekcji musisz wrzucić nagranie MP3, więc jeżeli nagrałeś film, wtedy będziesz musiał oddzielić film od dźwięku. Możesz to zrobić, korzystając z darmowych narzędzi, jak na przykład strona convertio.co. Na tej stronie możesz przekonwertować pliki MP4 do MP3 i klikając wybierz plik, po prostu wybierasz plik do przekonwertowania. Ja już taki plik sobie przekonwertowałem, a więc klikam Upload i wrzucam sobie plik MP3. Otwórz. To może nawet potrwać kilka minut. Przed pobraniem poprawionego dźwięku możemy sprawdzić w tym miejscu, czy są jakieś różnice w jakości, a więc klikamy. Cześć, dziś pokażę Ci darmowe narzędzie do generowania mockupu. Jest to strona shots.so. Strona przydaje się, gdy chcesz w atrakcyjny sposób. Gdy ustawię na Enhanced Speech, wtedy ta jakość dźwięku jest znacznie lepsza. Na końcu wystarczy kliknąć Download i umieścić poprawioną ścieżkę dźwiękową do Twojego nagrania. A więc to by było na tyle. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Cześć!